Cześć, cześć, z tej strony wujek Timo. Chcę jedną rzecz zrobić. Mianowicie statki prywatne. Chcę im dodać Basic Proximity. O, ten ma. Ten też ma. A Galaxy Trader? Nie ma. Więc Galaxy Trader dodamy Basic Proximity Array. To jest szpiegostwo. One teraz, gdzie one nie polecą, to będą widziały, co się dzieje. Notabene, czy mamy jakieś fajne kolonie? Nie za bardzo. Nie za bardzo. Więc H. Wszystkie już te kolonie, co mogliśmy, zrobiliśmy. trzysta trzydzieści dwa tysiące, nie stać mnie. Jest dobrze. Tu też jest dobrze. Więc wszystkie kolonie, co mogliśmy wziąć, wzięliśmy już. Jesteśmy całkiem fajnym imperium, zobaczcie. Inni mają wojny i tak dalej, Blika, demokracja i Dajuty, czyli to są pająki. Czerwoni. Gdzie oni są w ogóle, tak naprawdę? No właśnie, gdzie? Czy ja ich w ogóle nie wiem, gdzie oni są? Ja nie wiem, gdzie oni są. Okej, chciałbym dobrze wie-, chciałbym wiedzieć, gdzie oni są, więc myślimy, wyślemy szpiegów do Dajutów. Ten jest najgorszy, żeby go nie zjedli tylko. Territory map. One year, go. Natomiast inny gość, czy ma na tyle skillów w końcu jeden, chociaż jeden, Intelligent, Intelligence Agent, czyli szpieg. Espionage trzydzieści cztery, Espionage jedenaście, ok. Gościu, czy ty możesz od kogoś znaleźć bazy tych piratów? Ok? Black Rock Gang na przykład. Gdzie ty jesteś? Territory map. Nie bardzo. Natomiast czy od innych piratów możesz Territory map znaleźć? Nie bardzo. osiemdziesiąt dziewięć. Nie chcę go stracić. Więc może ukradnijmy od Kiadańczyków po prostu technologię. Myśmy to tutaj brali. Advanced Cargo Storage możemy wziąć. Reinforced Rep Dobrze, ukradniemy im reparację komputerową. Zobaczymy teraz tutaj. To, co kradniemy, to się pokazują takie malutkie tutaj. To, co my nie robimy research, nie jest aktywne. Nasi naukowcy nad tym nie pracują. Natomiast pokazuje się tutaj, że... O! Tu już troszeczkę ukradliśmy. Widzicie to? Jedna czwarta jest zrobiona. Więc zanim tu dojdziemy, może to ukradniemy od Kiedańczyków nawet. Zobaczymy. Więc co chciałem tylko pokazać? Chciałem pokazać, żeby nasze statki miały te radary. I one będą tu latały. I jak zobaczymy jakichś... U, co tu jest? Tu są Dajuci. Wow. Jestem ciekawy. Chcę się wymienić z kimś mapami. Z kimś, kto mnie lubi. Kiedańczycy mnie uwielbiają. Słuchaj. Dajcie mi mapę galaktyki. trzysta pięćdziesiąt jeden tysięcy. sto, dwieście, trzysta, dziesięć. To jest trzysta sześćdziesiąt trzy. Powinni się zgodzić. Wtedy super. I wtedy oni mi pokażą ich mapę i zobaczcie, teraz mapa się zmieniła. Oni to wszystko rozpoznali. Więc jak widzimy, zupełnie się zmieniły nasza gra, ponieważ teraz widzimy, gdzie wszyscy są. Oni zrobili tutaj, oni z innymi mieli mapy. Plus patrzymy teraz Kiadian, Kiadianie Sovereignty kontra Sloans Van Confederacy. Jak to wygląda? Więc wygląda na to, że Sloans może nawet wygrywają z nimi, chociaż nie, Kiadańczycy wygrywają. Jak widzimy, Kenatarzy rozprzestrzenili się strasznie, rozbisurmanili, a tu są Dhayut, czyli Dajuci są tutaj, pajączki, natomiast ci Dajuci są tutaj, więc ha. Może co zrobimy, już mówiłem poprzednio, co powinienem zrobić. Gdzie wy jesteście? Su Spaceport. Okej. Więc ty jeszcze nie reperujesz nic. Zreperuj tego. A no właśnie, co chciałem powiedzieć. Jedna flota będzie defensywna i będzie po prostu broniła tutaj. Natomiast druga flota będzie inwazyjna, a trzecia flota będzie Strike Force, atakująca, więc może w końcu pójdziemy na tych pajączków tutaj.
Notabene, Quantum Drive mamy. Jeszcze jedną rzecz sprawdzimy, czy coś nie zapomniałem, tutaj spieprzyłem. Bardzo możliwe to spieprzyłem. Jaki mamy tutaj Kalis-, my mamy Kalistę. Kalista daje dwadzieścia dwa tysiące szybkości, natomiast Quantum Reakt-, ach, to jest Quantum Reactor, przepraszam. To nie. Czy nam się będzie opłacało brać Quantum Reactor tutaj? Spokój, spokój. Manually upgrade. Jakim reaktor tu używamy? Fission chyba, tak? Ale na razie mnie to nie obchodzi tak naprawdę. Dobra, więc następne wideo y, skaczemy naszą flotą tutaj. Chociaż nie. Skaczemy naszą flotą tutaj. A inwazyjna flota gdzie jest? Skacze tutaj. Nie, inwazyjna flota ma zero żołnierzy. Okej, dobrze. Czy Terra ma już żołnierzy? Absolutnie powinna mieć już żołnierzy i czołgi. Zajebiste. Więc teraz ta flota... Jest coś takiego, że można zmienić tutaj, ile będzie miała żołnierzy, a ile czołgów i tak dalej. To wszystko można zmienić tutaj, tylko ja zapomniałem jak. Więc zobaczymy najpierw. Weźmiemy tą flotę tutaj. Teraz wszyscy chcą ze mną terytorium i galaxy map się zmieniać. Ok, ładujemy tych żołnierzy. Mamy teraz carriers, możemy budować. Zajebiste. Więc może zanim pójdziemy na tę wojnę, to zbudujemy trochę carriers. Ksu jest atakowany, ale to spoko. Tu jest moja przecież flota, im to <laughs> nic nie przeszkodzi. A czy Ksu ma jakieś shortage? Czy czegoś mu brakuje? Nie. Teraz wszyscy chcą mi mapy, ponieważ ja mam bardzo dobre mapy, ale spoko. Odwalcie się ode mnie. Okej. Teraz. Okej, będziemy reperowali te statki, będziemy je dawali do kasacji, dostaniemy troszeczkę technologii za to. Jesteśmy teraz w systemie, którym... Och, to jest system nie ten, co chciałem. Więc teraz wkurwiłem maksymalnie na siebie tych dobrych, ponieważ to są Ancient Guardians, więc ja stamtąd spierdalam i idę teraz, skaczę do systemu Ulthuan. Ale to będzie w następnym